Cześć, Szymon z tej strony. Witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku przeczytany z biblioteki. Tym razem będzie o piątym już tomie złotej kolekcji Kajka i Kokosza od wydawnictwa Egmont. Komiks ten jest oczywiście w twardej oprawie, bardzo fajnie stylizowane grzbiety, takie półkoliste, z wyżu-, wyżłobieniami tutaj na grzbiecie. Z tyłu mamy przedstawione wszystkie tomy, do tej pory ukazało się ich pięć. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie premiera szóstego. Wszystkie te tomy dotychczasowe czytałem, recenzje znajdziecie na moim kanale. I ten komiks akurat, ten egzemplarz wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w sekcji dla dzieci przy ulicy Słowackiego. Te tomy, ogólnie rzecz biorąc, tej złotej kolekcji są dostępne w naszej bielskiej bibliotece w różnych filiach, czyli poszczególne tomy mogą być w filii yy, na przykład na osiedlu Kopernika, część na osiedlu Słonecznym. Wszystkie są w sekcji dla dzieci, ale poszczególnych tomów możecie szukać w swojej dzielnicy, jeżeli Was to interesuje. Co to treść? No, treść to jest klasyka. Czyli mamy najpierw wstęp, odkrywanie Christy, później mamy kilka historii, kilka historii, na koniec mamy ramki i kontury, czyli to, co jest takie bardzo fajny dodatek. I teraz tak, jeżeli chodzi o wstęp, to powiem, że w moim odczuciu on był taki najmniej ciekawy z dotychczas yy, przeczytanych przeze mnie. Znaczy, nie, nie zrozumcie mnie, nie zły, tylko po bardzo emocjonalnym na przykład wstępie Pauliny Christy z pierwszego tomu, to ten taki był tylko ok. Później mamy fajnie zebrane kilka krótkich historyjek, które kiedyś Christa napisał, ale nie były jeszcze, powiedzmy, nie są takimi samodzielnymi, pełnymi albumami. One kiedyś były wydane w innej formie, chyba w urodzinach Milusia czy coś takiego, ale tutaj zostały fajnie tak zebrane jako bonusowo. O, na przykład tą łaźnię mamy, a łaźnia mi się akurat bardzo podobała. Była fajna. Chyba w serialu Kajko i Kokosz też te elementy zostały wykorzystane. No więc ogólnie rzecz biorąc i koncert Kaprala to też jest taka krótka opowieść, parostronicowa. Jest wręcz odwrotność niż y, tych fabuł, co było w paskach y, w Wieczorze Wybrzeża, kiedy to byliśmy pięć pasków i, i co tydzień taką, czy tam co dwa dni taką normę. I później przechodzimy do tych pełnowymiarowych albumów, czyli mamy Skarby Mirmiła, bardzo fajne, klimatyczne. No pamiętam, pamiętam. Później mamy Cudowny Lek, super historia, doskonale ją pamiętam z dzieciństwa. I, i co ważne, z bardzo mocnym przesłaniem.
I dowcipna, to są jedne z moich ulubionych. Festiwal Czarownic też bardzo lubiłem. To są historie, które zdecydowana duża część czytelników po prostu zna. I na koniec ramki i kontury. I tu jest fajny temat poruszony, ponieważ zdarzało się niejednokrotnie nam spotkać z hasłem, że Kajko i Kokosz to podróbka Asterixa i Obelixa. No, są pewnego rodzaju podobieństwa, no ba, duże podobieństwa w wielu aspektach. Ale tu jest fajnie w tych ramkach i konturach, w tym posłowiu pokazane, jak kształtowały się ogólnie opowieści komiksowe frankofońskie, czy tam na rynku europejskim w latach sześćdziesiątych. I naprawdę interesująca, interesująca rzecz. Ogólnie rzecz biorąc, dodatki do tych serii, do tej serii są świetne. Nie mówiąc o jakości wydania, gruby papier, solidna lektura. Bo jeżeli chodzi o te fabuły, to tu się trafiły akurat takie historie, które ja po prostu z-, pamiętam z dzieciństwa, prawie, prawie na pamięć. Czyli Skarby Mirmiła, Cudowny Lek i Festiwal Czarownic. Więc ja przez nie przeleciałem, ja nawet się nie wczytywałem. Podejrzewam, że nawet niektóre dymki czy opisy mijałem, bo po prostu przypom-, odtwarzałem to, co znam z dzieciństwa. Ale to jest bardzo, bardzo dobra seria. Jeżeli ktoś chce po prostu przeczytać, może spokojnie się udać do biblioteki. Jeżeli chce ktoś mieć wszystkie Kajka i Kokosze autorstwa Janusza Christy, kupuje sobie taki ładny, kole-, ładne kolekcjonerskie wydanie, dodatkowo właśnie z tym, z tą bonusową zawartością, z tymi bardzo fantastycznymi ciekawostkami. Oj, tu jest jeszcze, jeszcze dwie rzeczy fajne były. Odnośnie wywiad z kolorystą, który kolorował te czarno-białe. Przecież niektóre pierwsze albumy Kajka i Kokosze były w czerni bieli. A pokolorować coś, co nie było w czerni bieli, to jest, to nie jest łatwe. I na koniec scenariusz. Czyli coś, co nigdy nie zostało dokończone, ale to, czytając ten scenariusz Janusza Christy, to jest w ogóle niesamowite. Ja już sobie w głowie układałem te kadry, jakby one wyglądać mogły. Oczywiście nie z tymi detalami, co Janusz Christa rysował, ale jak mniej więcej ta kompozycja mogła być, tym bardziej, że to było rozpisane, typu on podchodzi, on odzywa się, spojrzenie w to miejsce. Naprawdę fajna rzecz. No i tu mamy te okładki pojedynczych albumów, które były. Ja na przykład Festiwal Czarownic znam jeszcze ze świata młodych, jak mój kuzyn wycinał gazetki i tam gazety z tylnych stron okładki, on to wszystko sklejał i, i z takiej pozycji znam Festiwal Czarownic. Dobra, tyle dzisiaj ode mnie. Bardzo polecam tą serię. Jeżeli nie chcecie jej kupować, udajcie się do biblioteki. Filia, sekcja dla dzieci ten tom, w kilku jeszcze innych. W opisie będzie link, gdzie można wypożyczyć. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!